Trzeba uważać na jedną rzecz, w upał, taki jak jest dzisiaj, już słońce świeci, skupia, nie trzymać karabinka, kartusza na ciepłym, ponieważ jak wzrasta temperatura, to wzrasta ciśnienie i ona może strzelać troszeczkę wyżej, bo będzie wzrastać energia, więc w PCP wygląda to tak, że jak jest gorąco, to energia może wzrastać, zimą wręcz w PCP będzie energetyka spadać, a w sprężynie będzie odwrotnie, czyli im twardsza będzie sprężyna zimą, im będzie zimniej, wtedy wiemy, że wszystko twardnieje, sztywnieje i po prostu metal się bardziej napręża i będzie ta energetyka wyższa, może wykraczać poza limit, a latem znowu sprężyna słabnie, a w PCP jest odwrotnie, wzrasta ciśnienie przez to, że w zbiorniku w kartuszu jest po prostu wysokie ciśnienie. To tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Mam jeszcze kilka karabinków do przetestowania, gdzie nie pokazałem celności na 25 metrów, więc widzimy się już niebawem. Dzięki i życzę wszystkim udanych wakacji. Hej!